Jak nie chcesz być śledzony na Twoim Samsungu Galaxy, wyłącz wszystkie sensory, tak aby uniemożliwić aplikacjom dostęp do tych modułów, a także innych czujników jak G P S. Już Ci pokazuję, jak to ustawić. Odblokowujesz, przechodzisz do ustawień, następnie scrollujesz do sekcji telefon, informacje. Następnie po przesunięciu dalej w dół udaj się w stronę sekcji informacje o oprogramowaniu. Następnie w miejscu numer wersji przeklikaj teraz dziesięciokrotnie, aby odblokować opcje programistyczne. Następnie powracasz do głównych ustawień i na samym dole odpal opcję programisty. Następnie w opcjach programisty po przesunięciu dalej w dół odpal kafelki programowe szybkich ustawień i włącz sensor off. Następnie po przesunięciu panelu szybkiego dostępu masz możliwość wyłączenia wszystkich sensorów. Od tej pory wszystkie czujniki, jak kamery, mikrofonu oraz inne, zostają kompletnie wyłączone, zwiększając bezpieczeństwo poprzez zablokowanie możliwości śledzenia i nagrywania przez nieautoryzowane aplikacje. Odpalasz to zawsze, gdy potrzebujesz dyskrecji. Po wyłączeniu wszystkich czujników żadna z aplikacji nie ma dostępu do mikrofonu oraz kamery. Później podziękujesz.